Kolego, ile, ile będzie kosztował ten gołąbek? Ile powiedz?
Nike sere tere sep.
Haver, mennyibe fog kerülni ez a galamb? Mennyibe fog kerülni?
No a teraz tłumacz.
Gołąbek sto euro.
A ja będę.
This is spoil, ja, ja.
E, hmm.
Ez a galamba euró tojás.
Kolega, cały lot jakbyś chciał sprzedać tu u was, yy, gdzie to tu w tym, tym zagranicznym temacie, ile taki cały lot by kosztował?
O, ja te tere te, te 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 te.
Poczekaj, pozwól, że przetłumaczę, bo nie znam teretetę waszego. <laughs> Teraz kolego tłumaczę.
O.
Ja, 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 kurwa.
Tytyryty.
Tak się.
O, o, Sławek. O, co to tam kupiłem? O. O.
Nie zmarłem.
No nie.
Te, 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 ja, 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 te, te, te.
Ereo, ereo,
Ja, ja.
mini mini aero, aero mini mini.
O, dzieci euro.
Ja, u, dzieci aero,
Ja, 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 ta.
Ej.
Man, man,
Man, man ile? Ile man?
euro?
O, ta, ta, ta.
Ja, ja, jest, o, tak, tak, tak. Wszystko, komplet.
O, tysiąc.
E- Euro?
Euro.
Uuu.
U.
O.
O, uuu.
O, to, to.
O, jest okej?
O.
O, no?
No, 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 no. O.
Ojej, ojej. Ej, moment, moment. Czakos. Jero, zloty, zloty będziesz miał, czekaj. Patrz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, O, kopkę!
O, ja, ja. A.
Eee, ja. A. Yes. O,